Siemano, tu Szakal z tej strony. Witam Cię na moim kanale i dotrwaliśmy do 50. vloga. Od tego vloga wzwyż będą się pojawiały materiały tylko na mojej stronie dotyczące produktów i nie tylko, więc zaglądaj też na moją stronę, nie tylko na kanał tutaj, bo te materiały będą tylko tam, na różnych podstronach, więc musisz poszukać. No, a dzisiaj 50. vlog i dzisiaj taki dość mocny tekst, który oczywiście mam nadzieję, że wykorzystasz i będziesz się pilnował i będziesz się pilnowała w tym, co robisz. A tekst brzmi: MindSet is what separates the best from the rest. Czyli to, co masz w głowie, odróżnia najlepszych od reszty. Jak to wykorzystasz? Czy uważasz, że jesteś najlepszy i najlepsza? Czy uważasz, że jesteś w reszcie? W tej reszcie. Mam nadzieję, że dobrze to wykorzystasz. No, to by było na tyle. A jak to wykorzystasz? Jak to wykorzystujesz może? Jak prowadzisz swoich ludzi, jeśli jesteś liderem, a może jeszcze szefem? <laughs> Napisz mi w komentarzu. Jestem ciekaw. Cześć. Szakalaftu.